Cześć wszystkim, cześć wszystkim, cześć wszystkim, cześć wszystkim. No więc e, zrobimy teraz legendarną rzecz. Cześć wszystkim, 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 z tej strony Lotrus. A dzisiaj na kanał wlatuje pierwszy odcinek z nowej serii Najlepszy start na Skyblocku. Na wstępie zapraszam na najlepszy serwer Discord w Polsce o tematyce Hypixel Skyblocka. Na serwerze macie dostęp do listy modów, jakich używam, wraz z oficjalnym źródłem pobierania oraz mój config. Poza tym macie dostęp do licznych poradników po polsku. O gildii na Skyblocku wspomnę w kolejnych częściach. Wydaje mi się, że na ten moment nie ma po co o tym mówić. No więc przejdźmy do filmu. Tak jak mówiłem w fejkowym odcinku z Ironmana, ta seria będzie skierowana do Was. Więc liczę na Wasze zaangażowanie w komentarzach, co chcecie, żebym pokazał, wyjaśnił i tak dalej. No więc teraz przejdźmy do szczegółów. Zaczynam na nowym koncie, na profilu, na którym mam postawione slime miniony i zarabiam dziennie około pięć milionów nic nie robiąc. Pozwoli mi to na kupowanie wszystkich rzeczy, jak tylko chcę oraz zaoszczędzi dużo mojego czasu. Wiecie, seria serią, ale też nie widzi mi się zaczynać od totalnego zera. Ale spokojnie, nie będę przesadzać z budżetem i zawsze będę starał się robić wszystko z głową. Czyli na przykład jak zaczniemy temat dungeonów, to nie będziemy ich startować z przykładowo Golden Dragonem, bo nie o to chodzi w tej serii. W tej serii chodzi przede wszystkim o to, żeby pomóc wam zrozumieć Skyblocka i pokazać, co warto robić, a czego wcale. Cały mój progres będzie nagrywany jako forma odcinków, albo będę robić częste streamy. Są rzeczy, które pozwolę sobie robić poza odcinkiem, ale będę o nich informować. Dobra, bo już się trochę nagadałem, więc przejdźmy do tego, co planuję. Wbić kata trzydzieści sześć i zagrać tanka. Chcę tym sposobem udowodnić, że granie tanka nie jest ciężkie. Wymaksować totalnie mining, chodzi mi o Powder i Heart of the Mountain. No i ogarnąć początkowe skille i pokazać istotne rzeczy, jak na przykład talizmany. Tak, ja wiem, jeżeli dopiero zaczynacie Skyblocka, to wiele rzeczy pewnie nie będziecie wiedzieć, o co mi chodzi, ale później się o tym przekonacie. No i w sumie tyle z mojego gadania, a teraz przejdźmy już do gameplayu. Cześć wszystkim, z tej strony Lotrus, a dzisiaj trochę wam streszczę serię Najlepszy start na Hypixel Skyblocku oraz ją podsumuję na końcu.
W pierwszym odcinku pokazałem Wam podstawy Skyblocka. Skupiłem się też na tym, żeby pokazać Wam rzeczy, które warto robić jako daily. Czyli udaliśmy się do Dwarven Mines, gdzie pokazałem Wam, jak zrobić komisję, jaki setup polecam i tak dalej. Jak niektórzy wiedzą, Pikoniebus dwa tysiące był kiedyś broken. Teraz, wiadomo, ma większe wymagania, daje mniej speeda i się szybciej zużywa. Poza tym na koniec odcinka omówiłem enchanting oraz wręcz konieczność używania epickiego Guardian Peta. W drugim odcinku skupiliśmy się bardziej na kombacie. Pokazałem Wam, jak reforge'ować przedmioty oraz jakie ja osobiście polecam na early game. Nie można również zapomnieć o enchantach, bo to chyba w sumie najistotniejsze. A, i talizmany. Też mega ważna kwestia. Na koniec została kwestia slayerów. Zrobiłem praktycznie każdego slayera T cztery poza wilkami. Ale chciałem wam pokazać, że na ten etap niekoniecznie warto to robić. Tak, sto siedemnaście sekund pokonywania Revenanta T cztery to nie jest coś, co jest normalne. W trzecim odcinku wleciał upgrade setupu w postaci Unstable Dragon Armora oraz Baby Yeti jako peta. Zaczęliśmy temat dungeonów. Omówiłem wiele kwestii, jak esencja, gwiazdki, płotki, Party Finder, e, sekrety oraz wiele więcej niewymienionych. Pokazałem kilka przykładowych runów. Udało się ukończyć floor trzeci, dlatego wleciał kolejny upgrade i miałem już Adaptive Armor oraz Adaptive Blade'a. Tutaj jest taka istotna kwestia, że ten armor daje już dodatkowe statystyki w dungeonie i nie ma wysokich wymagań. W czwartym odcinku pokazałem Wam cudowną funkcję Autoslayera. Poza tym ukończyłem przy Was floor piąty, który otworzył nam mega duży progres. Pokazałem, jakiego Shadow Assassina kupić oraz jak powinien wyglądać zrobiony Livid Dagger, czyli enchanty, reforge'y i tak dalej. Na koniec pokazałem jeszcze raz wszystkie slayery i progres było widać gołym okiem. Takiego Revenanta T cztery zamiast robić ledwo w sto siedemnaście sekund, udało mi się zrobić w dziesięć sekund. Definitywnie w tym odcinku wleciał jeden z lepszych progresów. W piątym odcinku wbiliśmy Enchanting sześćdziesiąt. Enchanting jest o tyle ważny, że pozwala nam używać enchantów na broniach. Dlatego warto mieć go przynajmniej na trzydziestym szóstym levelu pod Juju. Dalej omawiałem mining. Wleciał upgrade armora na Sorrow, a później pokazałem Fairy Soule oraz fajną opcję w Neu, żeby łatwiej je zbierać. Nie można zapomnieć o zmaganiach z Melodii.
Na koniec było troszkę o minionach, slotach i talizmanach. W szóstym odcinku udało mi się wbić Alchemii level pięćdziesiąt, bo akurat był derpy, więc dało się to zrobić kapkę taniej. Pokazałem ważny talizman do dungeonów, Catacombs Expert Ring, który daje nam plus dziesięć kata experience, plus dziesięć procent, więc serio warto go mieć. Na koniec niespodzianka! Ukończyłem floor siódmy, który pozwolił mi na ulepszenie setupu, ale o tym w innym odcinku. W siódmym odcinku mówiłem o wykorzystaniu Derpiego pod kątem dungeonów. Mianowicie pierwsze pięć runów nowego flora daje wam dwa razy więcej expa, a Derpy sam z siebie daje wam plus pięćdziesiąt procent, więc był to idealny moment. Można powiedzieć, że kupiłem w cudzysłowie wtedy carry, bo zasadniczo cena carry pokrywała się z książką Venomous sześć, którą mi zwipe'owało przez y, crash gierki. O tym było w szóstym odcinku. No ale oczywiście niektórzy, <coughs> Lisek, <coughs> myśleli, że przeniosłem sobie coiny za tą zwipe'owaną książkę i dostałem to carry za darmo. Nie, seria miała być sprawiedliwa, więc to poszło tylko na poczet carry. Poza wątkiem dungeonów kupiłem carry Endermanów od Glidiona w trakcie Derpiego. Tia, jakby ktoś nie wiedział, to moby mają dwa razy więcej H P w trakcie Derpiego, więc yy, śmiesznie było. Jak ci tam idzie? Aha.
No już ma, maloła, nie? Tylko nie mam many. Ej.
Ty, bo już się zaczął do mnie tepać, bo za długo ten. Dobra, weź go dobij, po prostu dobij go, no. Dobra, udało się. Może karkoło mnie, ale jakoś to się udało. Remnant of the Eye oddały, więc jeżeli kupujecie carry, to polecam sobie coś takiego kupić. Dosłownie dwadzieścia k to kosztuje, a pozwala wam zaoszczędzić dużo pieniędzy i nerwów. Już się zaczyna tepać. Za chwilę chyba zajdę na dół. Pamiętajcie, że w taki sposób, jaki my robimy te bossy, to tak się tego nie robi. To od razu zaznaczam. To, to jest po prostu oszczędzanie funduszy na carry, bo nikt nie chciał wykerować za dziesięć M. No matką się dalej tepa?
Czemu się tepa?
No weź go zabij, no.
No nie mogę, bo ma sto pięćdziesiąt melo.
No bij tym, kurde.
I hit, no hit face'a ma trafić nie mogę z terma.
Gridian. Wszystkie Remnant of the Eye mi poszły.
No nie mogę, no. osiem Remnant of the Eye poszło psów.
Dobra, weź nie ten. Weź.
Ostatni boss to był, no. Dobra, ale to... Dobra. Jak widzicie, robimy już ostatniego bossa. To jest pierwsza próba ostatniego bossa. <laughs> Mam przygotowane cztery Remnant of the Eye, ale jak tak patrzę na tego Glidona, to jeszcze kupię <laughs> jednego, drugiego. Dobra, mam trzy. Łącznie mam siedem. Może się uda. Tam ci jeszcze smoka robią. To wiele tłumaczy. Dobra, ja beacona zbiorę. Tu mnie jakaś główka bije. Kolejna główka. Dajesz Glidion dwadzieścia sześć H P.
Kurwa, no nie działa! Hype nie działa!
Dajesz. Jest! Mamy to! Piąty level Endermana. Możemy używać Juju Shortbowa. Udało się wbić piąty level, dzięki czemu stałem się posiadaczem świetnego i legendarnego Juju Shortbowa. Dodatkowo jeszcze zmieniliśmy epickiego Baby Yeti na legendarnego, który dawał więcej defensa. A, i najważniejsze, wspomniałem o Bouncy Arrowsach, które są broken w dungeonach, bo twoje strzały mają szansę pięćdziesiąt procent na to, że odbiją się do następnego przeciwnika. No i inne wątki. Pokazanie progresu z miningu, pokazanie dojo w netherze, żeby Bluebelta mieć na tanka, no i ulepszenie setupu pod dungeony. Pamiętajcie, że jak używacie Juju, to macie mało bonus attack speeda i wasze Juju nie strzela tak szybko, więc powinniście używać takiego reforge'a jak Ichi. W ósmym odcinku na początku pokazałem wam walkę z Revenantem T pięć. A tak, to odcinek skupiał się głównie w temacie farmingu. Bardzo się do niego przyłożyłem, więc jak chcesz zacząć z farmingiem, to zachęcam obejrzeć go w całości. W dziewiątym odcinku pokazałem wam magię Etherwarpa, upgrade setupu, Carnival, który mega oddał oraz przygotowania pod mining. Guess what? Wziąłem się za mining dosłownie chwilkę przed tym, jak wszedł mining update. Gdyby ktoś nie wiedział, to spowodował on, że dużo rzeczy zaczęło mieć wysokie wymagania. Na przykład Sorrow Armor od Hotma pięć, ale poza tym skrzynki w Crystal Hollows przestały dropić Mithril Powder. To, co mnie najbardziej dotknęło, to to, że najlepszy itemek do kopania na early mid game'ie w postaci Gemstone Gauntleta dostał nerfa. I to takiego, że nie dało się nic kopać w Glacite tunelach.
Mówiąc kolokwialnie, wkurzyłem się, pożyczyłem Divana oraz X sześć pięć pięć i
I zdobyli, kurwa, ten klasztor.
potem dziesięć elegancko siedział, a ja szykowałem się pod Mining Fiestę, która pozwoliłaby mi zarobić dużo kaski. W sensie hot, powder i tak dalej. No wiecie, o co chodzi, takie przygotowania. W dziesiątym odcinku skupiliśmy się znowu na Slayerach. Wbiliśmy Endermana level szósty, który ostatecznie i tak nic mi nie dał. Później Wolf Slayer level siódmy. Na Revenantach się trochę bardziej skupiłem, pokazałem setup oraz broń, jaką warto użyć i tego Slayera akurat wbiliśmy na level dziewiąty. W tym odcinku było strasznie dużo tłumaczenia, więc nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć. W jedenastym odcinku braliśmy się lepiej za farming. Mieliśmy już bity farming level czterdziesty, więc był to czas na zbudowanie wszystkich farm. Budowałem je na streamie, e, który trwał coś ponad trzy godziny, a w odcinku trochę to podzieliłem. Warto obejrzeć sam odcinek, bo tłumaczyłem podstawy korzystania z litematiki, czyli wyświetlania nam schematu farm i tak dalej. I tak za to nie ma bana, bo samo nie buduje. W dwunastym odcinku skupiliśmy się na wbijaniu Skyblock Expa. Pokazałem wam większość metod oraz zaczęliśmy robić rzeczy najtańsze. W tym odcinku pozbyliśmy się w końcu bank cooldownu. Poza tym pokazałem wam zmianę minionów na fishingowe, ponieważ przed aktualnym fishing update'em lepiej było wbić fishing dwadzieścia siedem przez miniony na wyspie. Teraz, jak jest więcej mobków na niższy level, to można się pokusić na łowienie samemu. Na koniec pokazałem wam Rifta, a dokładniej jego początek. W trzynastym odcinku wracamy do dungeonów. Pokazałem wam, jak zrobić Mastiff Wisha na M sześć oraz jak bardzo broken on jest, jak się dopiero zaczyna. No wiecie, low cata na M sześć. Pokazałem gameplay z M sześć, no i oczywiście musiał być R N G drop w postaci Giant Sworda, Master Stara i inne niewymienione. Dla beki, jak już była ekipa z M sześć, postanowiliśmy zagrać jedno M siedem. Cóż, operator trollował, ale finalnie udało się skończyć runa w szesnaście minut, <laughs> ale to nie jest istotne. Poszedłem na bazar, kupiłem Kismeta i stało się to.
Ale nie pamiętam.
Ale to chcecie faktycznie?
Nie, nie.
Mam kupować tego Lesbrefa czy nie? A, dobra.
Nic nie kupuj.
Nie, nie chcę, ja nie chcę w tą grę grać.
O, dropnąłem Necron's Handla.
Nie dropnąłeś.
Nie mogę. Necro, Necron's Handla dropnąłem.
Nie dropnąłeś. Nie dropnąłeś.
No zobacz se streama.
Ej, a wiesz, co ja chciałem zrobić? Ja chciałem ten klik. Ty rzeczywiście. Ej, ja chciałem e, napisać ten e, wykrzyknik M siedem, nie? Żeby wkurzyć was.
Nie no, weź ty się zabij, nie? Jakie szczęście ma na pierwszym kompie.
Ale ten, ale stwierdziłem, nie, no to będzie. Dobra, ale czekaj, ja stwierdziłem, że to będzie chamskie, nie zrobiłem tego, więc Lotrusek, ten.
Ty to hypa masz już.
<laughs> Ciesz
Drop Pchnąłem Necrons Handla na swoim pierwszym runie M siedem na tym koncie. To jest właśnie to, czego mi brakowało na tym koncie. Dzięki temu stałem się w końcu posiadaczem Hyperiona i tak, zgodzę się z niektórymi, że mogłem sprzedać tego handla, kupić na przykład Terma, ale miałem troszkę inne plany. Ale o tym w kolejnym odcinku. W czternastym odcinku skupiłem się stricte na wytłumaczeniu frakcji w Netherze oraz jak przejść wstępny quest. Wydaje mi się, że jest to jeden z lepszych poradników w Polsce w tym temacie. Wcale nie tak, że jest jedyny. Może wam pokażę jakieś przebitki. W piętnastym odcinku wróciliśmy do Endermanów. Dzięki posiadaniu Hyperiona mogłem sobie wbić level siódmy na safe spocie, bez płacenia komuś za carry, więc zawsze jakaś oszczędność. Korzystając z okazji, że mam hype'a, wbiłem jeszcze Tarantula level dziewiąty, bo właśnie hype jest wręcz bronią stworzoną do tego Slayera. Omówiłem jeszcze kwestię Spooky, bo akurat robiłem Tarantulę jak było Spooky, więc troszkę zarobiłem, a jednocześnie skończyłem tego jednego taska, który dawał Skyblock Experience. Pod koniec krawciłem samemu terma, żeby było taniej i nakładałem najpotrzebniejsze enchanty. No i wiadomo, test na M sześć. W szesnastym odcinku wbiłem w końcu Farming sześćdziesiąt i omówiłem setup. Tak, wiem wcześniej, no ale jakoś tak wyszło. W ogóle to w elekcjach stała się śmieszna rzecz, bo majorem była Diaz, a ministrem Cole. To, co oznaczało, że w następnych wyborach będzie Cole z wszystkimi perkami, w tym z Mining Fiestą. Dlatego sprzedałem cały farming setup i kupiłem setup pod mining. Macie tam wszystko omówione tak samo jak efekt pieniężny po kilku fiestach. A, i bym zapomniał, pokazałem jeszcze jeden run z grania Archera na M sześć, już właśnie z tym termem. W siedemnastym odcinku ogarnąłem w końcu Golden Dragona, z którego bardzo się cieszyłem. Kaduką z feederem wbiłem na nim sto drugi level i poszedłem grać Archera na M sześć. Wiecie, jak mi się <laughs> to zajebiście łączyło? Wbijałem Kata Experience, wbijałem Combat Level i jeszcze levelowałem Golden Dragona samemu, więc oszczędziłem strasznie dużo pieniędzy. To było tak zarąbiste combo, że no... Hmm. Poza tym szykował się kolejny call z Mining Fiestą, więc wiecie co, co to oznaczało. Pieniążki! W osiemnastym odcinku skupiłem się na fishingu. Wbiliśmy w końcu dwudziesty siódmy level minionami, więc można było zacząć łowić w Netherze. No i do tego hype też mi się bardzo przydał. Poza tym pokazałem, ile udało mi się wyciągnąć z Mining Fiest. Psychicznie miałem dosyć, ale byłem zarobiony. Zgadnijcie, kto był jako kolejny w wyborach. No nie zgadniecie, znowu call z Mining Fiestą. Udało mi się wbić dwanaście tysięcy Mage Reputation, więc można powiedzieć, że pod tym kątem skończyłem Nether. Postawiłem kilka Magma Cube minionów, bo potrzebowałem wbić kolekcję do zdobycia jednego Secret Talismanu i stało się to. Ładnie ceny poszły. Ja nie mogę. czterdzieści M!
Powiem wam tylko tyle. Jeżeli ktoś chciał zbierać milion Magma Cream Collection, żeby ogarnąć sobie Kuudra Follower Artifact, to mu współczuję. To jest chyba najgorszy okres, żeby to robić. W dziewiętnastym odcinku pokazałem swój ulepszony setup pod granie M siedem. Pokazałem też Rifta, którego skończyłem. Jak ktoś nie wie, to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku miałem serię Ferie z Lotrusem, gdzie robiłem daily streamy. Jak nie było jakiegoś sensownego majora, to zacząłem robić Rifta na tym koncie Bank Cooldown. Co mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że fajnie to wyszło. Poza tym odblokowałem w końcu ten ukryty talizman, czyli Kuudra Follower Artifact, który od razu ulepszyłem do relika. Powiem wam, że w moim odczuciu to fajne osiągnięcie mieć ten talizman. Dalej to zmieniłem frakcję na Barbarianów, bo potrzebowałem kontakty do Abiphona. A wiecie, więcej kontaktów do Abiphona to więcej Magical Powera. No i kopałem golda, póki miałem jeszcze mining setup. Jakby ktoś nie wiedział, to per digit Gold Collection Golden Dragon daje dodatkowe statystyki, tam plus dziesięć strengtha i chyba plus dwa Magic Finda, coś takiego. Dlatego wbiłem sobie dziesięć milionów, bo to się kapuje na stu milionach, więc wbiłem dziesięć milionów i sobie odpuściłem. To jest dla mnie takie good enough. Na koniec pokazałem wam jeden, dwa gameplaye z M siedem. I co chcę zaznaczyć? Z Party Finderem. No i przechodzimy do najnowszego odcinka. dwudziesty. Zbudowałem w końcu wyspę. Wow, szybciej niż Piotr zero piętnaście. A tak poza tym odcinek skupiał się głównie na wbiciu Skyblock levela. Na pewno wydałem więcej niż chciałem na miniony, ale cóż, mus to mus. Chciałem wbić trzysta sześćdziesiąty level przed końcem tej serii, no ale niestety się nie udało. Tak, to jest wszystko, co do tej pory udało mi się zrobić na tym koncie. Mam aktualnie, już wam pokazuję, playtime, pyk, no sześćset osiemdziesiąt godzin.
Do you want a break from the ants?
I jest pierwszego kwietnia, zgadza się. E, macie tutaj rozpiskę też, ile czasu gdzie spędziłem. Mnie naj-, najbardziej boli Dungeon Hub, który mam spędzone zdecydowanie za dużo czasu, no prawie sześćdziesiąt godzin, ale tak to jest, jak z low cata chce się zagrać w wyższe flory. Wydaje mi się, że seria pod kątem merytorycznym się udała i przekazałem wam najistotniejsze informacje o Skyblocku. Pamiętajcie, że zrobiłem to trzecie konto stricte pod tą serię, żeby móc wam przedstawić praktycznie wszystko od zera. Czy żałuję? Tak. Seria nie odniosła zbyt dobrego rozgłosu, a aktywność w postaci lajków lub komentarzy pozostawia wiele do życzenia. Mogłem się skupić na swoim głównym koncie i mieć wywalone, ale przynajmniej udało mi się w końcu wbić tysiąc subskrypcji i zarabiam teraz potężne może siedem złotych na miesiąc i to jak wrzucam filmy. Dziękuję wszystkim, którzy dali mi jakieś donaty oraz tym, co mi trochę pomogli, na przykład Furko z mastermodami.
Tak jak obiecałem, zrobię na wyspie rozpiskę wszystkich tych osób, ale w swoim czasie. Jeżeli ktoś się zastanawia, co będzie dalej z kontem, to szczerze nie wiem. Jak będzie mi się chciało, to może wbiję na nim kata pięćdziesiąt, a później to już serio nie wiem. Może dobiję tylko ten trzysta sześćdziesiąty Skyblock level. A więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. No i do następnego. Tak w tajemnicy powiem, że na kanale będą prawdopodobnie jeszcze dwa filmy, ale nie z tej serii. Cześć.